Hej, witam wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. Jesteśmy świeżo po premierze nowego albumu Taylor Swift, The Life of a Showgirl, który miał swoją premierę trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku i wywołał niemałe kontrowersje, szczególnie wśród fanów samej Taylor. Oprócz tego specjalnie na potrzeby tego podcastu poszłam do kina na film czwartego października, a o tym, czy była to przyjemność, czy raczej katorga, będzie za moment. Podzielimy sobie ten podcast na kilka segmentów: album, film i nowa era. Bo chciałabym, żeby ten podcast był dosyć szczegółowy, w końcu jest o czym mówić. Zacznijmy sobie może od samego albumu. Dostaliśmy dwanaście utworów, z czego cztery są świetne, trzymają się konceptu Showgirl i nie ma co ukrywać, ale to bangery. I zacznijmy od tej pozytywnej właśnie strony. The Fate of Ophelia jest genialnym utworem, jest energiczna, zgrywa się z tematyką albumu i przenosi nas w trochę inny świat. Słucham jej cały czas. Za każdym razem, jak ją włączam, to przed oczami mam jakąś bajkę o księżniczce zamkniętej w wieży, czekającej na swojego księcia, aż w końcu zjawia się on, Travis cały na biało. Oczywiście żartuję, ale wiecie, co mam na myśli. No i najważniejsze, teledysk, bo chociaż jeden to naprawdę jest genialny. Strasznie dużo się w nim dzieje, ale przede wszystkim widać, że ktoś miał na niego pomysł, no i ta beżowa sukienka z frędzlami cudnie na niej wygląda, tak samo jak ten wcześniejszy strój z ujęć z garderoby, ale chodzi mi o sam pomysł, jest naprawdę świetny. Elizabeth Taylor to mój ulubieniec, od razu wpadła mi w ucho po pierwszym przesłuchaniu, ma taki mroczny klimat, że w sumie pasowałaby do ery Reputation. Jedynie z tekstem mam problem, bo momentami wydaje mi się być taki bez sensu, bez głębszego przesłania. Opalite jest kompletnym przeciwieństwem. Jest o wiele bardziej w radosnym klimacie. Refren może mi się szybko znudzi, ale póki co ją lubię. Cancelled, o mój Boże, to jest coś, czego wszyscy potrzebowaliśmy. Refren jest bardzo dobry i już od dawna brakowało mi takiego utworu od Taylor. Chociaż bawi mnie trochę fakt, że śpiewa o byciu skancelowaną, a prawda jest taka, że nigdy nie była nawet blisko. Jestem też pewna, że ten utwór nie jest o Blake. Taylor umyła sobie od już dawno ręce od przyjaźni z Blake i jej dram. Na pewno nie broniłaby jej. Prędzej pomyślałabym, że ta piosenka jest o Sophie Turner albo Selenie Gomez. Ale niewątpliwie jest też w tym klimacie Reputation, więc mogłaby się tam znaleźć. No i warto też pamiętać o tym, że mówi się bardzo dużo o tym, że utwory brzmią jeden do jeden jak utwory Jonas Brothers, Luny, Jackson five czy Lany Del Rey. Wood to Jackson five i I Want You Back. Cancelled to Lana i Yellow Freckle Beat. Fate of Ophelia to nasza Luna Tower. Nie twierdzę, że akurat polska piosenka ją tak zainteresowała, ale to w końcu konkurs, w którym utwory idą na cały świat. Life of a Showgirl to Cool od Jonas Brothers.
I pewnie znalazłoby się jeszcze wiele innych. A jest to całkiem śmieszne, biorąc pod uwagę fakt, że Taylor kazała płacić Olivii za skopiowanie o wiele mniej. No i tu zaczynają się już schody, bo cały koncept Showgirl gdzieś wyparował. Nijak się te utwory mają do całej tematyki, a nawet powiedziałabym, że są niesamowicie słabe i powtarzalne. I może fanów to urazi, ale brzmią jak większość utworów Taylor. Są po prostu kwadratowe, nie porywają. Tonacja i linia melodyczna są praktycznie liniowe, dosłownie nic się tam nie dzieje. Refren czy zwrotka nie ma różnicy, bo brzmią identycznie. Nie ma żadnego przeskoku, a o tekstach też zaraz powiem. Coraz więcej osób zaczyna też zauważać, że Taylor praktycznie nie śpiewa w tych piosenkach. Brzmi to tak, jakby czytała tekst z telefonu i co jakiś czas podnosiła trochę głos i to nie jest tak, że robi to jedynie na tym albumie. To już któryś album z rzędu tak robi. Father Figure, I can make deals with the devil because my dick's bigger. To jest po prostu zło totalne. Ta piosenka jest asłuchalna, a tekst jest jeszcze gorszy. Eldest Daughter tak samo nie porywa i mam wrażenie, że Taylor śpiewająca o tym, że nie musi być tym wszystkim, czego inni oczekują od niej. No nie wiem, jakoś sama w to nie wierzy. Dokładnie pamiętam jej przemowę przy nagrodzie Woman of the Decade. Sama przyznała, że robiła wszystko, żeby być tym, czego inni od niej oczekują i mam wrażenie, że tym albumem nie przekonuje mnie, że teraz coś się zmieniło. Dodatkowo całe te seksowne stroje i śpiewanie o penisach to nie jest ona. Do tego ten tekst, every joke's just trolling and memes. Jak na kogoś, kto twierdzi, że nie korzysta za dużo z internetu, bo za dużo tutaj hejtu, to bardzo dużo internetowych zwrotów wplata na tym albumie. Ruin the Friendship jest mocno infantylna. trzydziestopięcioletnia kobieta śpiewająca o studniówce i strachu o zniszczeniu przyjaźni na rzecz związku jakoś mi nie siedzi. Taylor w ogóle mocno utknęła w czasach liceum, w którym nie była specjalnie lubiana i całe życie próbuje udowodnić tamtym hejterom, że jest kimś i że może żyć jak oni, mając popularnego sportowca za chłopaka. Actually Romantic jest okropna, głównie ze względu na to, że miała być dissem, a wyszła strasznie niesmacznie i cringe'owo. Nie wiem, czy tekst Boring Barbie od Charli X C X jest wart śpiewania o jej problemach z używkami, tym bardziej, że Taylor dosyć otwarcie śpiewa też o swoich problemach z alkoholem. Cały ten utwór to mindset Taylor. Ona zamiast skupić się na sobie, w kółko mści się na wszystkich dookoła, którzy raz nadepnęli jej na odcisk. Tak jak mówiłam, ma trzydzieści pięć lat, zamiast w kółko siedzieć w starych dramach i myśleć o hejterach, którzy zajmują jej większość czasu, powinna skupić się na samej sobie. To brzmi tak, jakby rzeczywiście śpiewała o sobie. Przecież to ona stworzyła całą erę i album z wężem tylko dlatego, że Kim użyła tej emotki, mówiąc o jej kłamstwach. Ona po prostu tym żyje.
Wish List jest strasznie nużąca. Cała ta piosenka to jest powtarzalne wymienianie różnych rzeczy, co ma sens, jeśli chodzi o tytuł, ale muzycznie to leży, produkcja jest po prostu tragiczna. No i mocno cringe'owy Wood, w którym śpiewa o przyrodzeniu Travisa i ten wiralowy tekst His love was the key that opened my ties. Myślałam, że będzie miała więcej romantycznych rzeczy do powiedzenia o swoim narzeczonym, tak jak Fate of Ophelia. Niekoniecznie chcę słuchać o tym, co on ma między nogami, tym bardziej, że znowu to nie brzmi autentycznie. To po prostu nie jest Taylor. Ona nigdy nie była taka wulgarna jak Sabrina, wręcz przeciwnie, zawsze zachowywała klasę, jeśli chodzi o takie kwestie. A tutaj wygląda to tak, jakby chciała być trochę nią, upodobnić się do jej muzyki, wiedząc, jaki szum ona robi. Tylko że nie tędy droga, bo u Sabriny to prędzej czy później też się szybko znudzi. Honey to chyba najgorsza piosenka na całym albumie i totalnie nie rozumiem, dlaczego powiedziała, że kiedy nagrała tę piosenkę, to poczuła, że to coś innego i że to początek innego albumu. Dosłownie niczym się ona nie wyróżnia, jest wręcz przesłodzona i męcząca, a już tym bardziej nie pasuje do konceptu Showgirl, więc nie wiem, jakim cudem wpadła później na ten tytuł. Life of a Showgirl, czyli tytułowy utwór, w którym pokładałam spore nadzieje, okazał się być bardzo średni, a Sabrina wręcz zjadła ją w tej kolaboracji. Jedyny plus jest tutaj taki, że trzyma się tematu. Tekst również pozostawia sporo do życzenia. Her name was Kitty, made her money being pretty and witty. Rozumiecie? Kitty, pretty and witty. To brzmi jak piosenka z rymami, które pisałam w wieku dziewięciu lat. I wydaje mi się, że po kilku ostatnich albumach powinniście już zauważyć, że nazywanie jej poetką jest mocno przesadzone. Nasza ulubiona nauczycielka od angielskiego jednak pośpieszyła się z tym tytułem. I zawiniło tutaj bardzo wiele rzeczy. Rozpoczynając od tego, że marketing przerósł muzykę, tak zwany przerost formy nad treścią. Dostaliśmy już na starcie brokat i miliony okładek, które faktycznie oddawały Showgirl i zapowiadały nam taneczny, mocny album, tak jak to nam Travis hypował z bangerami i przesłaniem. Potem włączamy album i faktycznie pierwsze dwa utwory ustawiają poprzeczkę bardzo wysoko, a potem jest tylko coraz gorzej. Teksty są słabe, mocno cringe'owe i brakuje w nich przekazu, a utwory są męczące i w ogóle nie pasują do tematyki. Taylor miała tak dobry pomysł, albo ktoś jej go podsunął i tak mocno to zaprzepaściła. Każdy z nas, słysząc Showgirl, już miał swoją wizję w głowie. Brokat, skąpe stroje w piórkach, dużo tańca, dużo bangerów i burleski oraz więcej z życia gwiazdy Hollywood z tymi całymi wszystkimi mrocznymi elementami.
Klimat rodem z Circus od Britney Spears. A tutaj dostaliśmy kolejny raz ładne, kolorowe opakowanie z kiepską zawartością. I wcale nie dziwi mnie, że jej fani są zawiedzeni tym albumem, bo brakuje mu duszy. Widać, że był robiony na kolanie, na szybko, bez większego zamysłu. I mam wrażenie, że o wiele lepszy pożytek zrobiłaby z konceptu Showgirl inna artystka, do której pasuje taka estetyka, bo nie oszukujmy się, ale Taylor to nie jest showgirl. Taylor zaczarowała ludzi tym, że jest trochę cringe'owa, nigdy nie była jakoś super popularną dziewczyną, która dostawała wszystko na tacy. Wiele osób mogło się utożsamiać z jej tekstami, a Taylor w skąpych strojach śpiewająca o penisie to ewidentny skok na Super Bowl, który i tak nie wypalił, bo dalej nie są nią zainteresowani, nawet po całej tej zmianie. Sama przyznała, że bała się, że jak będzie szczęśliwa, to przestanie już pisać dobre teksty. Honey, może się nie myliłaś. Krytyka była tak mocna, że ona sama postanowiła na nią odpowiedzieć. Z zadowoleniem przyjęłam chaos. Zasada show biznesu jest prosta. Jeśli w pierwszym tygodniu od premiery ktoś mówi moje imię lub tytuł albumu, to jest już pomoc. Nie jestem policją od sztuki, każdy ma prawo odczuwać dokładnie to, co chce. Naszym zadaniem jest odbicie emocji ludzi. Często album jest sposobem, by spojrzeć na siebie w zupełnie nowym świetle. I wiecie, co ja tu widzę? Pasywno-agresywny komentarz w stylu mam gdzieś, co tam sobie gadacie i tak kupicie wszystko. I najlepsze jest to, że ma w tym wszystkim rację, bo jej fani sami ją do tego przyzwyczaili. Kupią wszystko we wszystkich wersjach, cokolwiek to jest, więc ona specjalnie nie musi się starać, no bo po co? Pomijając już wszystkie najwyższe noty i najlepsze recenzje, bo chyba ci, którzy mają oczy, zdążyli już się zorientować, że coś tu jest na rzeczy. Ewidentnie czegoś tutaj zabrakło. Film w kinie. O mój Boże, jakie to było złe. I jeśli moja opinia Was nie przekona, to może przekona Was to, że na mojej sali było maks dziesięć osób i nikt nie wyglądał tam na specjalnie zaangażowanego. Naprawdę filmowi Miley też dużo brakowało. Brakowało tam wizji, ale nie nudziłam się tam ani przez minutę, bo dostałam dobrą muzykę, która mówiła sama za siebie, spójny album z dobrymi przejściami i teledysk do absolutnie każdej nuty. I w tym momencie wszyscy, którzy mówili, że ten album był zły, powinni przeprosić. Nie zrozumcie mnie źle, ja nie porównuję tutaj, żeby powiedzieć, że Miley jest o wiele lepsza, bo nie o to mi chodzi. Po prostu film Taylor wyszedł niedługo później, a tak się składa, że byłam na obu i mam wrażenie, że Taylor ściągnęła trochę ten pomysł od Miley, więc siłą rzeczy po prostu jakoś się zostawiam. Początek, gdzie zobaczyliśmy teledysk do Fate of Ophelia, rzeczywiście był obiecujący. To było coś, to było duże wydarzenie, to było showgirl, chciało mi się to oglądać, ale potem było już tylko gorzej.
To by miało większy sens, gdyby faktycznie miała coś więcej do zaprezentowania, ale wydała tylko i wyłącznie jeden teledysk. Więcej wypuszczać nie chciała, bo by na tym tyle nie zarobiła, gdyby cała premiera odbyła się w kinie. Cały film to były przeplatane wstawki zza kulis i tworzenie tego jednego teledysku wraz z opowiadaniem o tym, o czym jest każda z piosenek, tak jakby były one nie wiadomo jak skomplikowane do zrozumienia. Taylor kompletnie nie potrafiła w tych fragmentach zaciekawić. Na przykład przy Father Figure powiedziała, że zawsze lubiła, kiedy dwa słowa zaczynały się od tych samych liter, bo to dobrze brzmi. A kiedy wreszcie prezentowała nam resztę utworów, to dostaliśmy po prostu nudne wizualizacje powtarzalne w kółko przez cały utwór. Na przykład jedno ujęcie twarzy Taylor i gigantyczne napisy z tekstem, które rozkojarzały totalnie. Jak połączymy to wszystko ze słabymi późniejszymi utworami, to naprawdę ciężko było się tam nie nudzić. Wiecie, jak już idziecie na film, to chcecie coś obejrzeć, ale tam nawet nie było na co patrzeć, bo niby na co? Na pięćdziesiąt razy powtarzaną tę samą wizualizację? Po prostu siedziałam na telefonie słuchając muzyki i licząc na to, że albo trafię wreszcie na coś dobrego, albo że ten film po prostu dobiegnie końca. Wszystko było robione na kolanie, tak po prostu, żeby było. Widać, że początkowe wstawki, kiedy Taylor zapraszała na film i dziękowała za wsparcie, na końcu były nagrane później, a reszta była robiona na szybko, na planie teledysku. To miało sens i to duży, ale gdyby wypuścili to na YouTube w postaci filmu na zasadzie making of. Wtedy każdy zainteresowany by sobie go włączył na luzie w domu, bez większych oczekiwań, ale puszczenie tego w kinie było lekką przesadą. Lubię oglądać, jak tworzy się filmy, gry czy teledyski, ale nie w kinie, płacąc za ten film. To po prostu nie było to. Chociaż uwierzcie mi, bardzo chciałam, żeby było, bo liczyłam na duże show. Era. Mam wrażenie, że Taylor już za bardzo bazuje na swoim nazwisku i pozycji, nie rozwija się, wręcz od dłuższego czasu stoi w miejscu i liczy na to, że fani i tak dadzą jej zarobić. Poza tym ta kobieta nigdy nie odpoczywa, wydaje albumy non-stop, bez dłuższej przerwy, bez zastanowienia, co również przenosi się na całą jej twórczość. To wygląda jak klasyczne zmęczenie materiału, ale ona to jednoosobowa armia i nie zatrzyma się, póki jest na topie i nie da się wyprzedzić innym. Poza tym kuje żelazo póki gorące. A ta era naprawdę miała największy potencjał zaraz po erze Reputation, która jednak nie zawiodła. Nawet jeśli nie jestem fanką jej muzyki, to czekałam na niego z zaciekawieniem, bo miałam już tą Showgirl przed oczami. Prawda jest taka, że kolejna tona innych kolorów brokatów na jakichś dziesięciu wersjach winyli, którymi nas zasypywała przez dwa tygodnie, zanim cokolwiek w ogóle wydała, też zrobiło swoje. Nie tak to powinno wyglądać. Muzyka i marketing powinny jakoś współgrać, ale przede wszystkim muzyka powinna się sama obronić. Tutaj tego zabrakło. Niesmak pozostał również po poście z zaręczynami w trakcie całej promocji albumu. Ten post był wetknięty między zdjęcia promocyjne z albumu, więc wiecie.
Wszystko było wykalkulowane i nastawione na jak największy zysk. A miała wszystko. Wygląd, pieniądze, producentów, wytwórnie, fanów, którzy za nią stoją i kupią wszystko. Niestety tego nie wykorzystała. Najgorsze jest to, że ta estetyka i promocja gryzą się z albumem i chyba głównie to nas wszystkich zawiodło. Dużo osób pisało też, że Travis jest słabą muzą. Nie brałabym tego na serio, ale fakt faktem Taylor rzeczywiście dostosowuje wizerunek i muzykę do facetów, z którymi się spotyka. Kiedy była z Harrym Stylesem, była typową pop girl. Kiedy była z prywatnym Joe Alwynem, śpiewała sobie w swoim zaciszu domowym ballady przy kominku o miłości. A kiedy jest z Travisem, gwiazdą N F L, wydaje album, który nie bez powodu idealnie pasuje do tych wszystkich cheerleaderek na meczach. Recenzje w internecie mówią też, myślałam, że T T P D było jej upadkiem, a w tym przypadku zanurkowała jeszcze niżej. Nigdy nie miałam Taylor za jakąś wybitną artystkę, a już tym bardziej poetkę. Jej głos i albumy zazwyczaj były przeciętne. Tak jak mówię, poza Reputation i będę to powtarzać do znudzenia, bo to była jej najlepsza era. Ale tutaj po prostu marketing przerósł produkt. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie o albumie i o filmie, jeśli byliście. Chętnie usłyszę Wasze opinie na ten temat. Czemu według Was to wszystko poszło w złą stronę? Jeśli podcast Wam się podobał, zostawcie lajka i suba. Nie zapomnijcie również zejść do sekcji komentarzy i przesunąć w bok, żeby podbić ten film. Podbijać można trzy razy w tygodniu. Możecie to zrobić od razu, kiedy odświeżycie stronę. Bardzo pomaga mi to w dotarciu do większej ilości widzów. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.